Coś
Zwycięzcą drugiego półfinału na żywo programu Mam Talent, a oczywiście, powtórzymy to chętnie, jest
programu Mam Talent, jedenastej edycji, jakbyśmy zapomnieli, zostają, zostaje. Zwyciężczynią jest Arina Gabrielian.
Arina Gabrielian.
Chodź, Arinko, do nas. Jesteś bezpieczna, jesteś w finale, walczysz o trzysta tysięcy.
Arina! Gratulacje! Wspaniale. Na placu boju pozostali kolejni w, oczywiście jeśli chodzi o liczbę waszych głosów, uczestnicy, a więc Kasia i Marek i Reggae Side. Małgosiu, komu przypadnie twoim zdaniem, powinno przypaść drugie miejsce w finale?
Strasznie trudno jest oceniać. O, mój głos oddaję Kasi i Markowi.
Kasia i Marek z jednym głosem.
Agnieszko, um, kolejny głos chcemy uzyskać od ciebie.
Mm. Oczywiście, że trudny wybór. Natomiast ja myślę sobie, że właśnie w takim momencie no, lojalność jurora też wobec uczestnika jest, jest bardzo ważna. E, ja od samego początku bardzo mocno kibicowałam Reggae Side.
No i wszystko w rękach, a raczej w ustach Agustina, bo to on wypowie magiczne zaklęcie warte miejsca w finale. To może być zaklęcie Reggae Side, albo to może być zaklęcie duet naszych fantastycznych tancerzy.
E, chłopaki, no, uwielbiam waszą muzykę, wasz power, waszą siłę, ale wybieram Kasię i Marka.
A więc wszystko jasne, do półfinału, do, do finału przechodzą Kasia i Marek i Arina Gabrielian. Zobaczcie tylko, jakie wspaniałe było to wsparcie, którego Reggae Side udzielali sobie nawzajem z Kasią i Markiem.
Czyli to Kasia i Marek i Arina po dzisiejszym półfinale walczyć będą o nagrodę główną trzysta tysięcy złotych.